Cześć, witam wam w kolejnym odcinku z gry Alien versus Predator, Obcy kontra Predator. Ostatnio skończyliśmy sobie na walce z tym bossem. Mamy kolejny level, więc zacznijmy sobie. Zobaczymy, co nam przyniesie. Chyba tutaj w dół trzeba skoczyć. O, jajka. Kurde, powiem wam, że całkiem fajna ta gra. Aha, pewnie dostałem w twarz tym facehuggerem. Oczywiście zachęcam do subskrypcji mojego kanału, żebyście byli na bieżąco z tą grą, no i oczywiście z komiksami. Bo gra jest całkiem fajna. Jak na swoje lata oczywiście. Mam, słuchajcie, mam jakiś load game czy coś takiego, tam chyba miałem mało energii. Zaczniemy sobie jeszcze raz, jest continue, dobra. Jeszcze raz. Będziemy mieć coraz trudniej pewnie mieli, już widzę. Strzelam w niego i całkiem mu mało energii zabieram. Mamy włócznie. Dobra, idziemy dalej. Na dół pewnie. O kurde. Mała przestrzeń, mały ruch. Jakieś uniki. Coś kurczę czuję, że jak zejdziemy tam na dół, byśmy nie mieli jakiejś walki z bossem. Czy nie w tę stronę. O, kwasem we mnie pluje. No, obrywam, obrywam. Energii na razie nie ma w ogóle. Postrzelajmy trochę, bo mam widzę, że tam jest bardzo, bardzo mało energii mam, że nie zginę zaraz. W ogóle widzę, że w tej grze jest mało życia, mało energii, żeby jakąś zebrać. Ale na szczęście mamy save'y. Jak to w emulatorach bywa. Coraz niżej schodzimy. Te alieny jakieś takie niebieskie są, widzę. Szkoda, że nie mogę go tam rzucić na dół. Kurde, zaraz zginę. A, nie mam właśnie... Ciężko się schować.
Kurde. Mała przestrzeń, mało ruchu. Na unik jakiś. No, damy radę. I strzelamy teraz, dobra. Jeszcze raz. O kurde, jeszcze mnie z tyłu przyszedł duży. Szybko rozwalmy go, mam mało życia. Dobra, dostał. Zapisujemy. Jeszcze mam dwa życia. Jajko. Kurde, a, bo to jest jeden przycisk w prawo, drugi w lewo. Ja patrzę, dlaczego nie mogę. Kurde, blade, zaraz zginę, no. Wcale nie jest taka łatwa ta gra. Właśnie tu jest mała przestrzeń, mało miejsca na jakiś unik mam. Nie mogę sięgnąć po tą broń, dalej mi tam skoczyła poza ekran, tak jakby. Koniec? Czy jeszcze coś wyjdzie? No, koniec, dobra. Zapiszmy sobie. I jeszcze niżej. Tak jest, dwóch naraz zostało. Ładnie, udało mi się naładować. Jeszcze raz. Dobra, udało się. Pokonałem kolejnych. Tutaj mam jakąś szkaradną postać, że tak powiem. O kurde, wiedziałem, że będzie na końcu walka. Wow, jaki duży. I będziemy pewne problemy jakieś widzę. Ale ma energii dużo. Trzymać go na dystans, to się uda. Tak jest, na dystans go trzymajmy. Kurde, powiem wam, że naprawdę na swoje lata ta gra całkiem fajna jest i całkiem, całkiem ładną oprawę graficzną ma. Naprawdę swego czasu musiała robić wrażenie. Kurde, udało mi się. Ledwo przeszłem. Tak, przeszliśmy kolejną planszę, zobaczymy, czy będziemy mieli jakąś stawkę. Fajnie by było. Coś mamy, dobra. Obejrzyjmy sobie.
No, tylko coś takiego, krótkie, no ale zawsze coś. Dobrze, zaraz sobie zapiszę tę grę. To pokonam go tutaj, sobie skończymy ten level. Oraz na dzisiaj. Wyjdzie coś jeszcze? Nie. Dobrze, słuchajcie, skończę sobie tutaj planszę. I co? Będziemy się widzieli w kolejnym moim materiale, w kolejnym odcinku. No i oczywiście zachęcam do subskrypcji, żebyście na bieżąco byli, bo gra jest bardzo fajna i ciekawa. Przynajmniej mi się tak podoba. A tymczasem do zobaczenia w kolejnych moich materiałach. Cześć!